Cześć kochani, dziękuję zawsze za to, że jesteście, że oglądacie mój kanał, że Was przybywa. Cieszę się, że Wam się spodobał mój cykl o pewności siebie. Bardzo się cieszę. Piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście usłyszeć. A ja dzisiaj chciałam tak nagrać, co prawda po święcie kobiet już, ale myślę, że my kobiety mamy święto każdego dnia. Więc chciałabym dzisiejszy filmik nazwać Zachwiana wizja kobiecości. Że dzisiaj tych naprawdę żeńskich kobiet jest bardzo mało. Trochę nam się pomieszało, co tą żeńską energią jest, a co nią nie jest. Więc chciałabym dzisiejszy film troszeczkę temat pogłębić. Oczywiście nie jestem w stanie powiedzieć wszystkiego, ale myślę, że dużo rzeczy powiem dla przypomnienia, co dla niektórych, dla którym zobaczenia, że jednak to nie jest ta wizja kobiecości, która jest prawdziwa. A więc zaczynamy. Kochani, my przede wszystkim kobiecości uczymy się od naszych mam, od naszych kobiet w naszym życiu i troszeczkę jesteśmy w takim zagmatwianiu, co jest prawdziwe, co jest nieprawdziwe. Często ubieramy jakieś maski tej kobiecości, mówimy tak, tak, to jest to. Często dbamy nad wymiar o siebie, choć oczywiście tutaj chciałabym powiedzieć, że dbanie o siebie jest zawsze w modzie i zawsze będzie fajną cechą, ale czasami po prostu nakładamy tonę tapet na siebie, robimy jakieś różne rzeczy, które nas bolą też i my jako chyba <laughs> jedyne potrafimy bardzo dużo bólu znieść i to właśnie dla tego naszego zewnętrznego wyglądu. Kochani, ja wielokrotnie na naszym kanale zaznaczam to, że kobiety muszą sobie zaznajomić, dla kogo to robią. Ja wiem, że większość powie, że dla siebie, ale wiecie, że wszelkiego rodzaju zabiegi one uzależniają. Ja nie jestem tutaj przeciwnikiem tego, kochani, ale to nie o to chodzi. Kochani, wiele razy pracowałam w środowisku pracy, gdzie były na przykład same kobiety, ale one były tylko z nazwy kobietami. Tam żadnej energii żeńskiej nie było. Kochani, zgodzicie się ze mną z tym, że dzisiaj kobiety ze sobą rywalizują, one poniżają, czasem bardziej niż mężczyźni. Kobiety się nie wspierają, kobiety nie realizują swoich celów, pasji, one gdzieś się tam pogubiły. I dlatego dzisiaj chciałam ten film nazwać tak, a nie inaczej. Utknęliśmy w jakichś konceptach, czym ta kobiecość jest.
I tak jak wspomniałam na początku, że uczymy się od matek, a matki też nie zawsze wiedziały, czym ta kobiecość naprawdę jest, więc my nie mamy tych wzorców. I później pogubione takie oddziałujemy na swoje córki, oddziałujemy na inne kobiety, tak jak się wyuczyłyśmy. Więc ja tutaj też nie chcę napiętnować kobiety, że one właśnie takie są, że nie chcą się może troszkę obudzić, bo to, kochani, nie o to chodzi. Ja zawsze staram się Wam sprzedać to, że my mamy mieć otwartą głowę, że może nie wiem, że nie wiem, że coś robię w ten sposób i nie patrzę, czy ja robię dobrze, czy nie. Przede wszystkim, kochani, to nie para szpilek kobiece, to nie czerwone usta. Same sobie wybieramy, jaka nas jest zewnętrzna strona, ta wizualizacja nasza, czy my nosimy spodnie, to też nie ma znaczenia. Ale kobiecością jest głównie to, co my dajemy ze środka, to, co my dajemy innym ludziom, to, czy my jesteśmy empatyczne wobec siebie, wobec innych ludzi, to, czy my dajemy ciepło innym ludziom, czy po prostu typowo kobieta jest początkiem wszystkiego, zmienia nastawienie ludzi wokół siebie. I kochani, często my w pracy o tym zapominamy. Praca to jest taką sferą naszego życia, że tam troszeczkę męskiej energii nam jest potrzeba. Potrzeba zarządzać czasem, ludźmi, to jest typowo męska energia. Tylko fajnie jest dodać jakąś empatię do drugiego człowieka, jakieś to, żeby miejsce było klimatyczne. Rzadko mężczyzna o to zadba, ale kobieta zadba. Zobaczy jakby kobietę w innej kobiecie. I zadaj sobie pytanie zawsze, jeśli jesteś w przysłowiowej robocie, czy ty chciałabyś tak traktować, żebyś ty była tak traktowana, tak jak ty traktujesz swoje koleżanki czy swoją szefową? Może sama jesteś tą szefową. Czy ty stosujesz dyktaturę, narzucasz coś innym kobietom, czy ba, czy potrafisz nawet wyeksponować swoje decyzje od innych kobiet? Więc tutaj ta empatia musi być w jakiś sposób ograniczona, bo dobre zarządzanie firmą to jest męska energia ze szczyptą żeńskiej, bym powiedziała. Nie? Pewne rzeczy dopuszczane, ale też egzekwowanie, dawanie do wolnej ręki na tyle, Żeby nie każda kobieta jest taka sama i to jest inny temat. Ja tutaj nie chciałabym wchodzić w to, tylko chciałabym pokazać to zachwianie właśnie tej kobiecości, że myśmy się pogubiły jako kobiety. Co warto zrobić, co warto zajrzeć w sobie? Czy ja mam intuicję? Czy ta intuicja jeszcze ją w ogóle potrafię do niej dotrzeć? Bo kobieta w żeńskiej energii, ona ją posiada. Ona ufa sobie. To nie znaczy, że każdy wybór będzie dobry, ale każdy wybór będzie miał swoją moc. I jeśli my chcemy spotkać niewykastrowanego mężczyznę, bo często mówimy, że mężczyźni są wykastrowani, to najpierw ty bądź kobieca, to wtedy przyciągniesz prędzej czy później do swojego życia takiego mężczyznę. My troszeczkę boimy się tych swoich pragnień, tej swojej sfery seksualnej, dlatego zawsze powtarzam jedną rzecz. Kobieta musi siebie poznać, zanim zawrze taki związek na całe życie. Szczególnie kiedy już musi trochę pobawić się sobą, zobaczyć, co lubi. Czasem lubi to, co lubimy, dopiero się nam ujawnia po jakimś czasie, czego nie akceptujemy, jakie są moje granice, jakie są moje wartości. Jak sobie zwizualizuję, jaki ten mężczyzna jest i to, jakiego ja chcę, czy to jest w ogóle realne. Bo często kobiety, które przychodzą do mnie, mają długie oczekiwania wobec siebie również, nie? I czy ja na przykład jestem empatyczna i daję wyrozumiałość, zrozumienie też sobie. Czy ja sobie robię przyjemności? Bo kobieta, która jest napełniony, ma ten swój zbiorniczek tej swojej energii żeńskiej, czy umie zadbać o swoje ciało w ten sposób, o swoją duszę, nie o czystą kuchnię czy czyste mieszkanie. To nie jest aż takie ważne. Która potrafi zarządzać sobą. Tutaj się kłania też praca z wewnętrznym dzieckiem, do którego ja zawsze chętnie Państwa zachęcam, że to bardzo wiele sfer życiowych uleczy nam. Żebyśmy się przestali w masochistyczny sposób, wręcz sadystyczny traktować inne kobiety. Puknijmy się czasem w przysłowiową głowę i zastanówmy się, co my robimy. My nie umiemy zarządzać własnymi emocjami często, ale żądamy od kogoś. My często nadużywamy słowa bycia toksycznym, narcyzmu to już w ogóle.
Często uznajemy, szybko szufladkujemy inne kobiety, bo my w przysłowiowe inne życia chcemy zaglądać, my się porównujemy, a zajmij się swoim ogródkiem, zajmij się sobą, zajmij się swoim życiem. Kochani, ja ciągle powtarzam, że kobieta, która poznała siebie, umie zarządzać sobą, przepracowała swoje wewnętrzne dziecko, ona potrafi dużo rzeczy sama uzdrowić w swoim życiu i nie interesuje się, co robią inni. Ona przychodzi z uśmiechem, zaczyna dzień, z uśmiechem przychodzi do pracy. Nawet jak przecież ją też dotykają różne rzeczy, ale ona umie tym zarządzać. Jej energia rośnie, zaraża innych, nie zaraża tylko domowników, ale w pracy również. Z taką osobą najczęściej bardzo się chce współpracować. Ta energia uskrzydla. Częściej się ludzie z nią spotykają, bo pragną czegoś, ale jak jesteś w środowisku, które jest pozbawione kobiecości, tej żeńskiej energii, to i uciekasz od tego. Kochani, często uciekamy lub zarażamy się toksycznością od innych kobiet. Boimy się przeciwstawić, bo myślimy, że tak trzeba. Kobiety mało o sobie wiedzą, ale o koleżance chciałaby wiedzieć bardzo dużo, bo wtedy czuje się bezpiecznie. Kochani, zajmijmy się sobą. Jak my będziemy uprawiać tylko swój ogródek, dbać o te granice, dbać o to, żeby wzrastać w tym, co mamy, to ten ogródek będzie się poszerzał o innych ludzi, o innych ludzi, którzy będą dla nas ciekawi. Nawet nas zranią, zdarza się tak. Ale my przyjmiemy to jako dar życia, że tak po prostu się zdarza. Kochani, kobiecość budujemy, mamy szansę zbudować od siebie. Wtedy przyjdzie męskość do naszego życia. Nie była najpierw męskość, była kobiecość. Była ta żeńska energia. Facet przyszedł, były fundamenty kobiecości, później przyszedł Adam do Ewy przecież. I zobaczmy, jeśli my rozkwitniemy, będziemy piękniejsze, będziemy miały blask w oczach. Popatrzcie, jak patrzycie na niektóre kobiety. Nieważne, ile mają lat, ale ten blask jej żeńskiej energii kobiecości bije. To, czy wy będziecie miały krótkie włosy, czy długie, to wasza sprawa. Czy będziecie nosić spódnice, czy dekolty, to też wasza sprawa. To w ogóle o to nie chodzi. Chodzi o to waszą moc.
która bije ze środka pomimo padania deszczu z problemów czy z jakichś sytuacji trudnych. No, są. Ale twoja moc, twój blask w ogóle te problemy, te życiowe pagórki w ogóle nie zmieniają. To my byłyśmy pierwsze i to od nas zależy. Zobaczcie, jak my często się porównujemy, że szukamy akceptacji. Poznamy mężczyznę i od razu chcemy coś od niego, od razu chcemy deklaracji, od razu mamy jakieś wymagania. Często jest tak, że jak on nas przedstawia rodzinie, to musi nas zaakceptować matka, siostra, jeszcze Bóg wie kto. Kochani, a czego ty się boisz? Jak cię nie zaakceptują, no to co z tego? Przecież to mężczyzna sobie ciebie wierzy. Jeśli wam nie wyjdzie, trudno. Jeśli on pójdzie za głosem innej kobiety, czy to matki, siostry, czy kogoś nowego, a niech idzie. Było fajnie, cieszę się, że się zdarzyło. I podziękuję mu jeszcze za to. I to znowu, jeśli my jesteśmy w żeńskiej energii, poznamy mężczyznę, urosłyśmy przy nim, a on, dajmy się, na przykład wycofał z tej relacji, to my jesteśmy o poziom wyżej i znajdziemy kogoś, jeśli nie stracimy tej żeńskiej energii, znajdziemy kogoś, kto będzie na naszym poziomie. I znowu się wzrośniemy, on może nam nie dorównać i relacja się rozpadnie. Ale już ile wiemy o sobie. Ważne jest, żeby nie brać tego do siebie. Jest nam smutno przez jakiś czas, bo relacja się rozpadła. To naturalne. Nam zależało, ale my, kobiety, za wszelką chcemy wiedzieć co, jak i dlaczego. A mężczyźni często nie chcą nas zranić i prawdy nie mówią, tylko nas okłamują, a my czujemy albo ulgę z tego powodu, że wiemy jakąś pseudoprawdę o rozstaniu, a później się okazuje, że było inaczej. Ale po co ci to wiedzieć? Jak ty masz swoje poczucie wartości, wiesz, kim jesteś, szacunek do siebie, własną godność, ty nie potrzebujesz, ktoś od ciebie odszedł, widocznie tak zadecydował. Ty to zaakceptowałaś, ale to nie zmienia twojego myślenia o sobie. I kochanie, to jest kobiecość. Kobiecość to jest moc i siła wewnętrzna. Ty uzewnętrzniasz tyle, ile potrzebujesz, ile chcesz. I ty to określasz, te swoje czerwone usta, jeśli chcesz, te swoje, nie wiem, czarne, zielone paznokcie, jeśli chcesz. Jeśli robisz tipsy, to twoja sprawa. Jeśli doczepiasz włosy, to też twoja sprawa. Nie daj się określać komuś zewnętrznie, jak ty masz wyglądać. Twoja kobiecość jest w środku.
Naprawdę, kochane. Chciałabym Wam na to zwrócić uwagę i nie zniekształcajmy same siebie po to, żeby zadowolić innych. Jeśli to nam pomoże i szczerze ze sobą staniemy, że mi to pomoże i ja spowoduję, że siebie bardziej zaakceptuję. W ogóle akceptacja to wcale nie jest na tym poziomie, że my musimy coś z sobą zrobić, żeby się zaakceptować. To jest nieprawda. Stańmy z prawdą same z sobą, z tym, jakie mamy przekonania o sobie, zanim uznamy, że trzeba coś zrobić. Także, kochani, ja Was bardzo serdecznie ściskam. To jest temat rzeka. Ja planuję właśnie coś od kwietnia nowego, będzie głównie dla kobiet, choć mężczyźni też mnie słuchają. Ale czasami właśnie po to, żeby więcej się dowiedzieć o kobietach, bo kobieta to jest jak księga, której ciągle jest mało. Także, kochani, ja w swojej żeńskiej energii bardzo Was ściskam. Dziękuję, że jesteście i że przybywacie na mój kanał. Piszcie w komentarzach, co Wy uznajecie za swoją kobiecość i co dla Was warto jest chronić, a czego możecie się wyzbyć. Tylko pamiętajcie, że wszystkie nasze aspekty są właśnie nasze. I to powoduje, że my jesteśmy wyjątkowe. Nie ma dwóch takich samych kobiet. Wszystkiego dobrego, kochane.